Zobaczcie tych wszystkich ludzi smutnych, którzy stoją w kolejce na drwala, my właśnie.
Pokaż, pokaż tego maka.
Zobaczcie, jaki dojebany mak, patrzcie to. Jak jest oświetlony tu i tam z tyłu, nie, tam jeszcze z tyłu nie widać, ale jest zajebiście to zrobione.
No popierdoliło tych ludzi. A nie da się pewnie przez aplikację zamówić ogólnie. No to nie, no to o, bez strzałka. Ej, ogólnie chyba, ja nie wiem szczerze, bo pewnie nie będzie miejsca, żeby zaparkować tu, stary. No.
Może być ciężko.
Pokaż, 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 pokaż to, ograj.
Zobaczcie to, ale zajebiście.
Chociaż będziemy mieli jakby, wiesz, to nie wiem, będziemy musieli jutro chyba przyjechać.
Patrz to. Ale ładnie w chuj.
Ewentualnie możemy przyjechać jutro jeszcze, bo ja jutro zawożę tatę rano na uczelnię.
No.
Zawożę rano tatę na uczelnię i potem muszę go odebrać po południu, także możemy, także jutro zrobimy.
No.
Ty jutro robisz siłkę, czy nie?
Kurwa, ale ładnie, czekaj. Ale chujowa jakość.
Ty jutro robisz siłkę, czy nie?
Mam nagrywać cały czas wjazd do Maka?
Tak, nagrywaj, nagrywaj, ograj, ograj tego maka jebanego.
Dobrze, tutaj proszę, od boku jeszcze.
Ej, dobra, nie będzie miejsca w chuj to jak coś, nie?
No nie chuja.
Ale zajebisty, kurwa, jest ten mak.
Ole jest oblegany.
Patrz to, to jest kurwa normalnie barierki jakieś, człowieku. No nie ma chuja, nie?
Chuja.
Ej, popierdoliło ogólnie ludzi. Jesteśmy kurwa w tym maku, gdzie jest drwal. Jest w chuj, jest kolejka w ogóle do wejścia, kurwa. Nie da się w ogóle zaparkować. Jest mega gnój ogólnie. Także jak coś, to nie wiem, to jak chcecie przyjechać na drwala, to sobie poczekacie, kurwa, pewnie z pół godziny, jak nie, nie no więcej pewnie nawet. Mega gnój. Dobra, słuchajcie, niestety zmiana planu, bo jak widzieliście, jest mega dużo osób. I po prostu nie było nawet gdzie zaparkować i byśmy pewnie czekali z godzinę tego drwala, także przyjechaliśmy na Avenidę, idziemy zaraz do Maka na dworcu, sobie coś zjeść, bo jesteśmy mega głodni. No i co, i potem wjeżdżamy na trening. Jeszcze wjeżdżamy do Lidla. Przed tak jest. I do Żabki chyba. Bo trzeba jakieś żelki kupić, bo dzisiaj ogólnie mega mało kalorii. Także no, także lecimy zjeść. No słuchajcie, jesteśmy w Maczku, niestety drwala, no zabrakło mi drwali, także mam takiego frajera. Nie no, ogólnie ten burgerek jest dobry, ja go lubię.
Jest dobry.
Leoś też ma, Leoś ma jeszcze picie, ja nie chciałem picia, bo zaraz tak wjeżdżam w dzika. I wziąłem sobie jeszcze jakieś takie lodowe, znaczy to jest nowe, jakieś Twix zimowe, McFlurry, także my sobie zajadamy i damy wam potem znać, czy było dobre.
Pierdolę, ej, ty się odżywisz, tak knur jebany.
Dobra, zobaczcie, kogo złapaliśmy, jest z nami Jabol. Co tam u ciebie, Benio?
Siemano, siemano. No dobrze, jakoś leci, nie? Benio jest na masie, 10 kalorii.
Jakoś leci, wszystko dobrze? Pokaż, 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 jak się odżywiasz. Oj tak.
Zdrowo, optymalnie.
Mega OG chipsiki. Nie no, wiadomo, że na masie każdemu się zdarzy troszkę tak podjeść. Ale no ja też się nie za zdrowo. Żeleczki wjeżdżają teraz, bo kurde, zacząłem dzisiaj swój dzień jedzenia o godzinie 16. A jeszcze przed tym w ogóle jak zjadłem pierwszy posiłek, to wypiłem podwójną kawę, także w ogóle sobie zabiłem apetyt.
Nie kumam fenomenu tego stania.
Mówię, żeby nie odrywać klaty, odrywam klatę.
No bo jest pizdą. Znaczy nie, posłuchał się mojej rady, żeby odrywać klatę po prostu.
Ale ja mam wrażenie, że jak odrywiesz klatę, to lepiej możesz dopiąć te. Lepiej możesz dopiąć łopatki.
A ja pokaż widzom mój nowy fresh cut.
Sądzimy. Karolek sobie zrobił baskata, no według mnie siedzi fajnie.
Dawaj. Ej, odrywaj klatę, stary.
Słucham?
Odrywaj klatę.
To niedobrze, co?
No niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Oj, dobry piesek, to dobra świnka. Matko jedyna tej. Szczerze, mógłbym mieć takiego chłopaka jak Walko. Przystojny chłopak, w miarę silny. Taki trochę drillowiec, ma auto. Kurde. Taki to pożyje.
Ale się suka poci.
No właśnie mówię, że fajna to jest taka dupeczka, nie?
Kurwa, ale się wkurwiłem. Bo w chuj mnie czułem, jak mi to uciska. Pokaż, kogo mamy. Mamy z nami zaginionego członka tego kanału.
Hello.
Udało się go zwerbować. Co powiesz? Spotkał siebie?
Bardzo dobrze.
Bo widzowie cię dawno nie widzieli.
No jeszcze było, aha, faktycznie, bo teraz częste vlogi są. No to dobrze, no co no. Zapierdalam sobie, trenuję sobie, ale troszkę w innych godzinach, nie? Dzisiaj jeszcze bicepsik będzie katowany.
O kurwa, ej, aż się w kamerze nie mieści.
No jest dobrze, nie?
Ojej.
Kończymy, bo mało pamięci.
Kurwa, potężny, co? Masakra. Jeszcze, kurwa. Jeszcze 5. On ma tam założone, kurwa?
Kurwa!
<laughs> Co?
Ej, brzuch boli od tego zawsze, nie? Ja chyba jakieś przepukliny dostaję, kurwa, ale tak mnie jajca bolą. Mocne, nie? Ale chyba chłopaczyna takie skrzydełka ładne. Jak coś jest wolny, serio.
To ty nie powiesz.
Serio, serio.
Wiem.
Aha, to ty go znasz?
Pracowałam tu 2 lata.
O kurczę.
Siema, siema. Nie przy w ogóle presji.
Co? A. No chyba nawet nie słyszę.
Boże, on jest cudowny.
To takie abominacje genetyczne, jak on trzeba nagrywać, nie?
O, mocno to.
To jest chore. I taki człowiek, on ma kurwa 17 lat skończył przed chwilą, nie?
Co ty gadasz?
No.
Z Losiem razem coś podkuwają jak chuj.
To jest nie fair w chuj ogólnie.
Łapcie, kurwa.
Tato, nagraj, tato mnie.
Tata.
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 Am.
O nie, to też jest kurczę gen, fajnie.
A jak myślisz, ile chłopaczyna ma w łapie?
Chłopaczyna?
No.
Z 42, 43 może mieć.
Właśnie jestem mierzyłem teraz i mam 42. Na tej i na tej 41,5.
O kurwa. Ale jest. Ale chłopaczyna też duża.
Zobaczcie, taki fizjoterapeuta was będzie masował kiedyś. Chcielibyście taki masaż, co?
Połow, masz ból pachwinki.
Ale nie dostaniecie takiego masażu, bo pan jest zajęty. I pan jest lojalny do swojej dziewczyny.
Ja nie będę masażystą.
Tylko
Jaki będziesz?
Możecie trafić u mnie na stół.
takim prywatnym naszym.
Będę was ciął.
Na wpierdol musicie trafić co najwyżej.
Na wpierdol musicie zawsze trafić, kurwa.
Daj chłopaczyno. Ale prześwietla jakoś to. Przez to, że masz białą koszulkę. Tak ostatnio tobie też plecy prześwietliło na tym jednym nagraniu, tak. Dawaj. Kurwa. Nie, fajne ćwiczenie, serio. Takie, że troszkę można ego lifta zajebać, ale fajnie wchodzi ogólnie. Dobra, ogólnie jesteśmy tutaj z Matelą i Leon się ogólnie obraził. Dobra, what the fuck. Ej, Leon się ogólnie obraził, bo powiedział, że się spłakał, bo robi nogi i powiedział, że nie ma miejsca na telefonie, więc on nie będzie nagrywał i coś tam, coś tam. Także ogólnie chujnia, bo nie wiem, czy widzieli Leona, ale jutro coś ponagrywamy, bo jutro chyba Leon będzie robił jakiś inny trening, także jutro coś nagramy.
Nic bez żadnej mowy motywacyjnej.
No ogólnie to nie porównujcie się do innych, bo ten sport, który my uprawiamy, to jest niestety, to jest kurestwo, niestety bardzo dużo zależy od genetyki.
Kurestwo największe.
Tego nie przeskoczycie?
Nie, nieprawda, nieprawda.
Nie, no nie, taka jest prawda. Ale ja nie będę płakał. Ja mimo tego, że jestem mały i że jak na to ile trenuję, to mam słabe dosyć efekty, to będę dalej trenował, będę dalej trzymał dietę i będę kurwa trenował, aż nie będę duży, także... <laughs> Także no.
No tak.
Instagram tutaj, Matelski się wyświetla. Zapraszam, śliczne panie, do Karola. No jest byk w chuj, nie? Jest byk w chuj. No zobaczcie, kto przyszedł naczelny smutas.
To jest ogólnie mój brat, zobaczcie.
Przyszedł naczelny smutas.
Ja YouTubie.
Jak tam? No Leon niestety tutaj dzisiaj... Jutro...
Ja dzisiaj robię nogi, bo ja wczoraj robiłem maksy, nie dam rady w ogóle góry się zrobić.
No ale nic nawet nie nagrałeś, będą się denerwowali, że cię nie ma. Chcesz, żeby on cię zastąpił?
Tata z synem.
To jest mój brat. On wygląda tak podobnie, że się nigdzie nie spotkał.
Nie, mega jesteście podobni.
I to obydwaj na towarze.
A ostatnio, wczoraj byliśmy z Piotrkiem, nie? Robimy T-bara, się podchodzi. Ej, sorry, wy jesteście braćmi może? Mówię, nie, no stary.
Chuj go to obchodziło tak naprawdę, nie?
No, była ponad chyba droga.
Trzeba było mu wyjebać tylko.
Nie, no nie, pozdrawiam, jak to ogląda ten film.
No, z lotu ptaka was będę nagrywał.
Ale masełko, ja pierdolę.
Ale brokułowi bracia.
Skończyłem.
Jeszcze kurwa, jedź.
Ale chłopak jest duży, nie?
Duży chłopak, no. Fajny, fajny duży chłopak.
Nie tak jak ja, ale no z całkiem dobrych rozmiarów.
Tak, no nikt nie jest taki jak ty niestety.
No w sumie tak. 2, 3 years Dagestan and forget.
No i to jest...
Tak moja mama zrobiła ze mną chyba.
Co ty gadasz? Co ty gadasz, kurwa? Dobrze, i tu nie ma zostawiania paliwa w baku, dobrze. Kurwa, ty jebany. Dobrze, w chuj. Jest moc. Jest moc, panie Śliwa.
Jest kurwa pompa.
Kurwa, to jest uczysz śliwa?
No słuchajcie, jesteśmy z Leonem po treningu, niestety dzisiaj trochę mało ponagrywaliśmy, a też bo, no, był trochę słaby trening ogólnie dzisiaj też, bo fajna ekipa była, ale ja w ogóle byłem niedożywiony.
Ja chyba nic nie nagrałem, ale no.
Nie no, dzisiaj zjadłem niecałe 2000 kalorii, mało węglowodanów strasznie, także trochę słabo, ale jutro też coś ponagrywamy. No i co, i tyle. I my lecimy sobie do domku. Już chyba nie będziemy dzisiaj nic nagrywali. Widzimy się w takim razie jutro. Obok nas, czy nie?
Nie wiem.
A jedzie, jedzie, dobra. Czekaj, tak zwolnimy trochę, żeby...
Czy puścimy ją?
Nie, za nami jest.
Dobra, wyjaśniając wam tą ostatnią scenę jeszcze, to tutaj jechała koło nas z BMW Z4 i chcieliśmy ją po prostu nagrać, bo jest to dosyć rzadki, fajny samochód. A ja się z wami żegnam i widzimy się we vlogu, który będzie jutro w niedzielę, bo po prostu muszę tak zrobić, muszę to podzielić na krótsze vlogi bez tak dużego materiału, plus ja też nie zdążę, no nie chcę robić jednego długiego vloga, wolę zrobić parę takich krótkich, także jutro się pojawia vlog i pewnie się w przyszłym tygodniu pojawi parę vlogów, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co myślicie, napiszcie jakiś komentarz, będzie bardzo miło nam i do następnego. Yo.